Uczniowski Klub Sportowy Guzikówka Krosno świętował 30-lecie istnienia. W sobotę 15 lipca zorganizowano turnieje piłkarskie, a podczas części oficjalnej obchodów wręczono odznaczenia i nagrody zasłużonym dla klubu.
W dniu dzisiejszym, 15 lipca, obchodzimy 30-lecie klubu UKS Guzikówka Krosno. Jest to dla nas bardzo ważne, istotne wydarzenie, ponieważ w tym małym klubie, dużym osiedlu zaistnieliśmy 30 lat temu i dla nas najważniejszą rzeczą jest to, żeby przez cały czas tutaj być, działać, żeby wychowywać młodzież, żeby szkolić tą młodzież. Ja wiem o tym, że trafiliśmy na trudne czasy, ale uważam, że przy wsparciu miasta, wsparciu różnych instytucji jesteśmy w stanie działać, zbierać środki, fundusze, żeby ten obiekt utrzymać, żeby ten obiekt wyglądał tak, jak wygląda, infrastruktura, żeby była odpowiednia, a przede wszystkim, żeby dzieci nasze od pięciolatków, od czterolatków miały po prostu gdzie grać i to jest naszą pasją, naszym marzeniem i najbardziej nas to cieszy właśnie, że możemy się realizować w szkoleniu dzieci, młodzieży.
Początek Guzikówki Krosno był taki, że graliśmy mecze między ulicami tutaj na osiedlu. Lelewela na Batorego. No i to były te czasy, kiedy Karpaty Krosno jeszcze grały dobrze w piłkę w drugiej lidze. No i w wieku mieliśmy po 18, 19, 20 lat. Pomyśleliśmy w pewnym momencie, a może by coś innego spróbować. Nie tylko takie mecze nasze tam tak zwane osiedlowe, podwórkowe. No i przyszedł pomysł, żeby może spróbować się w jakichś ligach z tabelą, z prawdziwymi sędziami. No i takie pomysły były gdzieś już z rok chyba przed założeniem klubu. No i ten pomysł udało nam się zrealizować. To ciężko troszkę było, bo były głosy za, przeciw. No ale tak udało nam się to w 93 roku wystartować i co? No ale zapoczątkowane to było również meczami, na przykład graliśmy z ministrantami krośnieńskimi tutaj z naszej parafii, z Guzikówki. Księża tam również grali w tej drużynie. Graliśmy różne mecze takie osiedlowe, Markiewicza, gdzieś Tysiąclecia, więc to wszystko tak się budowało. No ale drużyna była zbudowana właśnie z tych dwóch ekip drużyn Batorego i Lelewela. No i początki były ciężkie, bo nie mieliśmy stadionu, chcieliśmy grać na Bursaka, chcieliśmy grać gdzieś, nie wiem, w Turaszówce, pytaliśmy się na Głowience, ale pan świętej pamięci dyrektor Serapuk z Mosiru bardzo miło nas zaskoczył, pozwolił nam tam grać i później nawet nie wziął od nas za to pieniążków, więc początki były ciężkie, no, dużo bym mógł na ten temat mówić, ale wiadomo, tak pokrótce, szybko tylko mogę opowiedzieć.
terazkrosno.pl. Obserwuj nasz profil i bądź na bieżąco.